Od takiego wydarzenia jak Narodowy Kongres Nauki, cyklicznego już, czy według Pana przełoży się to na to, że napłynie do Polski więcej zdolnych naukowców z zagranicy, czy więcej polskich uczonych będzie się ubiegało o granty? Czy takie przedsięwzięcia mogą się przełożyć na jakieś bardziej wymierne korzyści?
Ogólnie rzecz biorąc, dyskusja jest pożyteczna. Ogólnie rzecz biorąc, pojawiają się w tej dyskusji nowe tony. To też jest dobrze. Pewnych rzeczy już nie wypada mówić. Pojawiają się poglądy, które zaczynają dominować i to mnie cieszy, dlatego że z szeregiem takich poglądów ja się zgadzam. To, że jest akcent na doskonałość naukową, jakbykolwiek na to nie patrzeć, jest bardzo dobrym zjawiskiem. I wydaje mi się, że w tej chwili świadomość tego, która wcale nie była taka pół roku temu, jest bardzo szeroka i ludzie na przykład na tej sesji, która jest za drzwiami, bardzo gruntownie dyskutują na ten temat.
Mhm. Mhm. Czy w ciągu tego czasu, od kiedy istnieje, zostało powołane do życia Biuro do Spraw Doskonałości Naukowej, czy zauważył Pan, że jakoś to się może przełożyło na większą liczbę artykułów w prestiżowych czasopismach?
Mhm.
Czy coś takiego...
Nie, nie, bo Biuro do Spraw Doskonałości to jest biuro, które ma ułatwiać i zwiększać nasze uczestnictwo w konkursach Europejskiej Rady Nauki.
Mhm.
<clears throat> I to jest coś innego niż prestiżowe publikacje.
Mhm.
Ale ogólnie rzecz biorąc, świadomość, że żeby w ogóle zdobyć takie stypendia, trzeba dobrze publikować, jest coraz większa i pojawiają się coraz liczniejsze takie prace.
Mhm. A jaka według Pana prezesa dziedzina nauki w Polsce ma największy potencjał rozwoju i największy potencjał, żeby być dostrzeżoną przez ERC?
Tak. To widać. Nasza matematyka, informatyka, dzisiaj były doskonałe przykłady tego.
Mhm.
Nasza fizyka. Ja myślę, że nasza astronomia. Tutaj jesteśmy naprawdę bardzo mocni. Myślę, że chemia, aczkolwiek ciągle jeszcze niedoceniona.
Mhm.
I mam nadzieję, jako biolog molekularny, że przyjdzie czas i na biologię molekularną, ale już pojawiają się takie sygnały.
Mhm.
Na przykład dzisiaj występująca Ewelina Knapska.
Mhm.
Czy Marcin Nowotny, czy Janusz Bujnicki, to są biolodzy, którzy dostali ERC.
Mhm. Mhm. Wspomniał pan prezes o chemii, tak już na marginesie mam nadzieję, że ta nowa reforma szkolnictwa jakoś nie zakłóci tych planów i tych nadziei na ten rozwój.
Ale szkolnictwa podstawowego?
Podstawowego.
No, ja też mam taką nadzieję.
Bo jakby widzę, że ten <laughs> off the record, bo widzę po prostu, że ten nacisk na przedmiot
Ja też mam takie nadzieję.